Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w, kolejnych, w kolejnym odcinku sezonów. Miałem dzisiaj nagrać dla Was SimCity, niestety coś z serwerami było nie tak, no i nagrywam dla Was y, sezony, y, czyli cały mecz, moja historia, pięćdziesiąt wygranych, dwie, dwa remisy, zero porażek, druga liga, przechodzimy do kolejnych spotkań, no i jesteśmy na najlepszej drodze, <laughs> aby bez porażki wygrać drugą ligę, awansować do pierwszej, no a tam tylko zostanie nam już wygranie tej ligi, więc myślę, że po prostu to fajnie by było, jakbym to zrobił, taki achievement. O, Real został zdowngrade'owany, szkoda, no ale wiadomo, ostatnio nie idzie im najlepiej, dlatego trzeba tutaj wpuścić Casillasa, to na pewno. No Bale też właśnie nie grał najlepiej i prawidłowo, że go zdowngrade'owali. Szybko zmiana formacji cztery dwa trzy jeden, ale nawet gdy są słabsi niektórzy zawodnicy, to nic nie znaczy. Tu jest skład idealny, tutaj tylko zamienić Modricza z Bale'em, a reszta jest idealna. Moim zdaniem Di Maria powinien dostać w górę troszkę ocenę, ponieważ gra naprawdę ostatnimi czasy fenomenalnie. No i tyle. Przechodzimy do spotkania. Jutro będzie vlog. Będzie vlog, już tam zajmuję się edycją tego vloga. Myślę, że wyjdzie całkiem fajnie. Wiadomo z jakiej okazji. Facebookowi wiedzą. No i tyle. Powinien być śmieszny w miarę i też informacyjny. Także dwa w jednym. Każdy coś fajnego znajdzie i gramy przeciwko Niemcom. Jak widzicie, nic nie zmieniam na początku. No i będę starał się opowiadać o spotkaniu i o tym, jak bronię w meczu. Jak widzicie, na przykład idę już Marcelo do skrzydła, bo wiem, że on tam będzie szedł. No i widzicie, Marcelo przejął piłkę, bo ja go kontrolowałem cały czas. Ja wiedziałem, jak mam nim iść, a trzymałem sobie tylko drugi przycisk, żeby po prostu ktoś inny, o, Ronaldo, ktoś inny do niego podbiegł. Trzymałem dokładnie R B, żeby pressing wywołał obrońca, które, którego nie mam zaznaczonego, tak jak teraz Benzema. Widzicie, on podchodzi, on chce zabrać, mimo że nie mam go zaznaczonego. On teraz będzie z tyłu podawał piłkę, no i dobra. I niech sobie tak podaje. Mi to nie przeszkadza. Okej. Faul? Czarny sędzia. Lol. Pierwszy raz takiego widzę. The fuck? Pięknie Marcelo przejął piłkę. Ronaldo. Nie, dobra, Benzema może być. Boom! jeden zero. Nie wiem, co tam faul jeszcze był na mnie jakiś, bo miałem przywilej. A tu Benzema bez problemu po prostu wysprintował, strzelił z fałsza. Pięknie jeden zero. I lecimy dalej. Koleś osiemdziesiąt dziewięć, czyli ma... E, ile on ma lat? dwadzieścia pięć? dwadzieścia sześć? Także czasem po, po tym, po końcówce możecie wiedzieć, ile przeciwnik, z którym gracie, ma lat. No, tak, taki mały tip ode mnie.
Większość użytkowników tak, tak ustawia swoje niki. No i co? Koleś nie ma za bardzo co rozegrać. Marcelo przyjmuje. Pięknie zastopowałem to. Bale, dawaj Bale. Zrób ruletkę. Poczekaj, tam u góry wbiega ktoś. Świetnie. Modric. dwa zero. Uuu. No, widzicie. Druga liga, a jest easy. Może wyjdziesz już, co? Nie, nie wyjdziesz. No dobra, będziesz walczył. To mi się podoba. Trzeba walczyć do końca. Cristiano, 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 Cristiano. Ostatnio Cristiano trafił z wolnego w końcu. Ale nie, nie był to strzał bezpośredni na bramkę, tylko tam po ręce przeciwnika poszło. No ale trafił. Ale powinien i tak moim zdaniem oddawać e, częściej rzuty wolne Bale'owi, bo Bale jakby ma większy, większy procent trafionych tych rzutów wolnych. Jakby miał więcej do wykonywanych. Myślę, że... O, Di Maria, nie ta noga. No, to, to by był lepszy zysk dla Realu Madryt. W ogóle, nie wiem, śledźcie mnie na Facebooku i w ogóle a propos Facebooka musicie kliknąć, że chcecie otrzymywać poinform-, poin-, poinformowienia, tak, informacje od mojego kanału, bo teraz Facebook ograniczył jakby ilość wyświetlanych postów, znaczy ilość, ilość osób, do których jest przesyłany dany post, tak, także musicie sobie to zaznaczyć, jeżeli chcecie dostawać ode mnie informacje. Ja tam wrzuciłem e, dzisiaj na przykład kubek, który, dos-, znaczy kubek, szklankę e, od mojego kumpla z Realu Madryt, bardzo fajny prezent. E, Cristiano trzy zero. No, także wam pokażę tu teraz, ci co nie wiedzieli, Real Madrid Beer Glass. Beer Glass Real Madrid. Świetny prezent. Lecimy. W ogóle, że ja go wczoraj doniosłem, ale to już ma mniejsza o to. <laughs> Dobra, trzy zero. Jednostronne spotkanie. Przeciwnik jeszcze nie miał strzału chyba na bramkę. No i Ronaldo znowu. Wybiegaj, Ronaldo. Świetnie. C R siedem. Do boku, do boku. Pięknie. Blisko. No, przeciwnik gra fatalnie jak w obronie, jak na drugą ligę. Naprawdę fatalnie. Nie wiem dlaczego tak. No ale podobno nie dostaje się zawodników z tej samej ligi już, tylko na przykład czasami nawet może wam, jak jesteście w drugiej lidze, dodać przeciwnika z siódmej i tak dalej. Dziwne to moim zdaniem, no ale tak to robi E A i tyle. Dlatego chcę tego P S cztery kupić, żeby sprawdzić swój poziom z lepszymi graczami.
Którzy niewątpliwie na PlayStation są. No bo... Hej. Dobra, Di Maria nie dobiegniesz, ale on będzie podawał tu na dół. Wiedziałem, że tak się stanie, dlatego to przejąłem. Cristiano. Świetnie. Aj, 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 ktoś tu Lam. No tak, Lam to jeszcze jest dobry obrońca, więc może to przejąć. Modric z daleka. U, Neuer. No. Na dole macie reflinki, możecie się zarejestrować. World of Tanks, Ghost Recon i tak dalej. Bo wiem, że sporo was klika w te reflinki, ale nie każdy się zamienia na dobrze kliknięty reflink, jeżeli tak to mogę powiedzieć, bo trzeba się zarejestrować, potwierdzić maila i nie wiem, czy ściągnąć gierkę, no ale wypadałoby, tak? Sprawdzić grę jak najbardziej. No zróbcie to, sprawdzajcie gry, bo to są dobre, darmowe gry. Ronaldo, Ronaldo. O, mogłeś już sam w sumie pobiec. W ogóle co, mój, co moi taki pressing robią, to nie wiem, nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje. No ale okej. Mam mniej z tyłu zawodników wtedy. Marcelo już sobie uciekam na lewe skrzydło, on i tak do niego idzie, jak widzicie. E, dobra. Znowu uciekam, trzymam go e, tym moim obrońcą zaznaczonym, a tutaj po prostu e, naciska go jakby komputerowo e, mój inny gracz. Dobra. No i przejęcie. Przeciwnik nie potrafi przejść przez moją obronę szczelną, jakby nie patrzeć. Bale, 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 świetnie. Me- Aj, już wiedział, że chcę podać do Ronaldo, przeczytał mnie. Bardzo dobrze. No co, teraz ma kontrę jakąś przeciwnik? Ale chyba nic z tego nie wyjdzie. Wyjdzie Casillas. Casillas moim zdaniem powinien wrócić do bramki Realu. Może wprowadziłby z samym tym, że jest w bramce i wiecie, jest, jest jakby legendą tego klubu. Po prostu wróciłby spokój w polu e, trochę. No ale zobaczymy, co Carlo Ancelotti wymyśli. Di Maria, aj. Na przykład, e, mm, tak zmieniając temat całkiem, tylko pierw strzelę brameczkę. E, Mesut Özil odszedł z Realu, gra w Arsenalu i gra słabo, naprawdę słabo, słabo, przeciętnie, jak na jego umiejętności oczywiście. W tym Arsenalu nie wiem, czy nie potrafi się odnaleźć, e, no ale pff, po prostu za taki, taki gracz nie powinien tak słabo, znaczy słabo, no wiecie, no to jest Özil, tak? On potrafi jednym, jednym podaniem uruchomić całe, cał, całą, cały atak i, i, i ktoś może strzelić bramkę bez problemu po jego podaniu. No ale nie wiem, no słabo gra, słabo gra ostatnio. I to mnie trochę martwi, bo lubię go, go jako gracza. Zresztą niektórzy z was mówią, że jestem podobny do Özila. Tak, wiem, te, te oczy. Te oczy yy, mogą kłamać, chyba nie. Czy ja mógłbym sobie co złamać? Coś tam, coś tam. Jeszcze po jednej bramce może przeciwnik wyjdzie. Nie, nie żebym liczył na rage quita.
Uuu, Gareth Bale, główki O P. Za łatwo jest zdecydowanie. Ja chcę... Nie wiem, druga liga jest słabo, nie? Jak widzicie. Jeszcze porażki nie miałem, a tutaj raczej się nie zanosi na takową. Benzema, Benzema, Benzema. Przejmij, przejmij, przejmij. Nie, dobra. Schürrle. Okej. Świetnie, Benzema. Xabi Alonso. A, już nie dogonisz. Szkoda. Widzicie, bardzo mało miejsca mu zostawiłem na jakikolwiek ruch, na jakiekolwiek podanie. I teraz mu zostawiłem zbyt dużo. Reus wybiega. Ja pokazałem trochę bramkarza. Jak widzicie, nie za bardzo wiedział, co chce zrobić. No i nie ma bramki. Musicie czasami wychodzić, jak już jest taka sytuacja prawie na jeden na jeden, wychodzić bramkarzem na sekundę, tylko nacisnąć, żeby, żeby on zobaczył na ekranie swojego bramkarza. On wtedy, to jest takie instynktowne, on instynktownie myśli, myśli, żeby no, strzelić lobem. I po prostu on już naciska tego loba, wasz bramkarz się cofa na bramkę, jest już w tej bramce. No i tyle, tak? Jeżeli jest to dobry gracz, no bo większość dobrych graczy, gdyż zauważy bramkarza, że wychodzi, no to wtedy lobuje. Także musicie na to zwracać uwagę. Pamiętaj, że to jest naprawdę tyle razy już tak ludzi zrobiłem na to, że wychodzę z bram- bramkarzem niby, a tak naprawdę nie wychodzę. Okej, Ronaldo. Cristiano Ronaldo. A, bez sensu to był ten trik, bo on czekał na mnie. Ach, niewiele zabrakło. Please. Tak będziesz przerzucał teraz, ta? Szukał, szukał dziury w całym. No nie wiem, czy ci to wyjdzie, bo Di Maria przejmuje piłkę. Podanie do góry. Tam jest Modric. Modric, nie zatrzymuj się. Właśnie dziwi mnie to, że czasami się gracze zatrzymują. Okej, Modric. Modric, Modric, Modric. Faul, panie sędzio. A, będzie spalony chyba, nie? U, dziwne. Byłem niemal przekonany, że będzie spalony. Bale, Gareth Bale. Nie, prawa noga. Co jest, przeciwniku, zmieniasz coś, czy wychodzisz z meczu? Wychodzisz z meczu. Prawidłowo. pięć zero. Koniec spotkania. Przeciwnik miał więcej posiadania piłki, ale nic mu z tego nie wyszło. dziewięć punktów. No i co? Musimy wygrać jeszcze w tej lidze. pięć spotkań. Tak, dobrze liczę? pięć razy trzy, piętnaście. Za dużo punktów. cztery spotkania. dwanaście punktów potrzebuję. dwanaście punktów, żeby awansować. No i w następnej lidze potrzebuję wygrać siedem spotkań, Czyli łącznie cztery plus siedem, jedenaście spotkań, żeby wygrać pierwszą ligę bez porażki. Czy to mi się uda? Piszcie w komentarzach na dole. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.